Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w szatni Wiktorii Chróścice i mamy dzisiaj przyjemność rozmawiać z trenerem, panem Dawidem Kamalskim. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
Odbył się dzisiaj mecz młodzików grupy pierwszej mistrzowskiej. Może najpierw jakby pan trener nam powiedział coś o tej lidze, o rozgrywkach, o drużynach, o rocznikach tych chłopaków.
Grupa mistrzowska, w której obecnie gramy, zanim tutaj żeśmy trafili, na jesień graliśmy w Lidze Młodzików grupa regionalna, do której należało czternaście drużyn. Dwie z każdej grupy wychodzą i na wiosnę grają w tych grupie mistrzowskiej. Są dwie grupy mistrzowskie, grupa A i grupa B. My na jesień doznaliśmy tylko jednej porażki, wygraliśmy dziesięć meczy, doznając również dwóch remisów. Dzięki temu kończymy grupę na drugim miejscu i pozwala nam to na wiosnę grać w tej grupie mistrzowskiej. Trafiamy naprawdę do bardzo silnej, mocnej grupy, gdzie są zarówno drużyny Odra jeden, Odra dwa, Rodło Opole, Stal Brzeg, Start Namysłów, jedynka Niemodlin oraz M K S Kluczbork. Za nami trzecia kolejka. Pierwszy mecz udało nam się wygrać na własnym terenie z Niemodlinem dwa jeden. W Kluczborku dostaliśmy, przegraliśmy minimalnie z drużyną jeden zero i dzisiaj po bardzo dobrym, ciężkim, trudnym meczu remisujemy dwa dwa. Nie ukrywam, jest to dla nas ogromne, ogromne doświadczenie, nowe. Dla chłopców jest to ogromne wyzwanie. Tym bardziej, że Liga Młodzika to są chłopcy z roczników dwa tysiące sześć siedem. My niestety mamy tylko dwóch chłopców z rocznika dwa sześć oraz jedną dziewczynkę. Pozostali zawodnicy są to chłopcy z rocznika dwa tysiące siedem osiem. Cieszymy się, że możemy grać w tak mocnym i doborowym towarzystwie. Każdy mecz jest dla nas ogromnym, ogromnym wyzwaniem. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo, nikt nie powiedział, że te punkty będziemy zdobywać seryjnie, ale na pewno jest warto i każdy punkt, każdy punkt zdobyty, wydarty przez tych chłopców jest dla nas ogromnym, ogromnym sukcesem.
Pan trener powiedział dzisiaj remis z Odrą Opole, dobry wynik. Jak ocenia pan grę swoich zawodników, realizację celów, tego co robicie na treningach?
Przede wszystkim patrzymy na to, że to są nasi chłopcy, tutaj wyuczeni, tutaj wyszkoleni. U nas nie ma selekcji. Trenujemy z tymi chłopakami, którzy do nas przychodzą. Grupa liczy około dwudziestu trzech chłopców i z tą grupą trenujemy i pracujemy. Dlatego patrząc, że grając z tak dużymi i renomowanymi klubami jak Odra czy Kluczbork, dla tych chłopców jest to naprawdę duży, duży sukces. Cieszymy się, że każdy klub, który teraz tu przyjeżdża, to myślę, że będzie, e, zupełnie inaczej patrzył na Wiktorię Chróścice. Dochodzą do nas bardzo pozytywne głosy z zewnątrz, że, że jest to klub silny, mocny, dobrze szkolący, a my cieszymy się, że po prostu Bierzemy w tym udział.
Widziałam też dzisiaj grupę pasjonujących się rodziców na trybunach. Czy to na każdym meczu tak wygląda, że jest taka liczna grupa widzów?
Tak, cieszymy się, że, że Victoria Chróścice to również rodzice, to również kibice, to również sympatycy klubu, którzy przychodzą, którzy dopingują. Cieszymy się, że są na wszystkich meczach, nie tylko tych seniorów, juniorów, ale również tych grup młodszych. Jeżeli tu będzie dobra współpraca z rodzicami, jeżeli tu będzie dobra relacja z tą grupą, to na pewno ci rodzice będą przychodzić i na starszych chłopaków.
Dziękujemy bardzo trenerze za rozmowę.
Dziękuję również.